Witam was, oto kolejny odcinek z gry Thief. Skończyliśmy ostatnio e, krótkim odcinkiem, bodajże dwudziestominutowym. Co by tutaj zrobić? Oluju, już się misja misja zaczęła. Idzie brzydal. Ten Rito ma... O, jest. Masakra. Mu ktoś wiertarką wpadł na twarz. Nie wiem, czy grę nie dać trochę głośniej. Tak patrzę na wskaźnik, to no...
Genevieve.
Głośno nie jest. Nie wiem, czy nie przerwa cutscenki klikając escape, dlatego dam za chwilę. O, mi strzelił w karku, oła. A ja mam nadzieję, że już dałeś łapkę w górę i zasubskrybowałeś kanał, jeśli chcesz więcej i być na bieżąco z kanałem. Także to znamy jeszcze trochę głośniej. Dźwięk. Ja chyba sobie przesadziłem, no właśnie, przesadziłem trochę. Głośność efektów, no. Tak. No damy nawet tak, pomyślę. Znów grę. Mm. Tak, chcę. On mi w karku strzela, to mnie boli. O luju. Kocie! To ty widzisz to przez to okno. Deszcz pada. Już drugi dzień deszcz pada ogólnie. <clears throat>
It's a passing thing, sir. I'm sure of it, not the gloom.
In two days, send men to claim his property for the crest, and have them bring a
Dobra. Co tutaj widzimy? Do przemieszczania się. Słabo bym powiedział. Wiemy tu. No, chcę. Origin oczywiście musi być zawsze i wszędzie. On, on, on lubi być. <clears throat> Nie wiem, czy nie wszedłem z powrotem tego samego miejsca.
No jak ja bym nie wrócił do tego miejsca...
This is the chest where I keep all my supplies. I should ready myself before I leave.
Aha. Nie, dobra. Nie no. Nie wiem. Nie do tej skrzyni. Yy, otwórz dzień. Co? Co?
If I find things that I want to keep, I could put them here.
Co?
Right now, the only thing collecting here is dust. How long have I been away?
Co my tutaj mamy? Yy, yy, tak, to wzięlibyśmy to. Mm, dobra, ja nie wiem. Dobra. Jedzenie. Mm. Jedno wezmę, ewentualnie dwa. Mak, po co mi mak? Rzucie ma... E, o! Się przyda takie dwa. Może dwa niekoniecznie, ale no już wziąłem, to już niech będzie. Po trafieniu z grotu uwalnia się dławiący gaz, który chwilowo obezwładnia cel. Dobra, weź jeden. A co mogę odłożyć? Aha, nic nie mam, dobra. O, to będzie bardzo potrzebne. Weźmy ich z pięć. Też weźmy z pięć. No dobra, w sumie możemy iść. Coś to jest? Nie ma? F.
The clock stopped. Nobody dares enter this place. They say it's haunted. The clock only ever worked because of me. Ticking helps me sleep.
Hm. Mm, tak. Nie wiem, czy się nie wróciłem właśnie przed chwilą. Że wszedłem do tej wieży i się do niej wróciłem, ale przynajmniej teraz wiem, że mogłem wziąć sobie rzeczy, także not bad, so close. Muszę wymienić sobie kamerkę. Chociaż ona, ja nie wiem, ona raz ma tak, że mniej więcej wygląda to tak, jakbym tak ręką wolno machał i mówił, w ogóle usta się zawieszają, a raz ogarnia bez problemu wszystko bardzo ładnie. Ona jest tak trochę z downem, takim elektrycznym, nie chce współpracować. Co bym tutaj chciał? Ale nie chcę marnować tych strzał na takie. Aha. Ale wynikałoby na to, że muszę. Czy spróbuję tędy przejść.
Wanna head over to the Burrick?
In a bit. Ugh! That piss they sell might wash the taste of sloop.
Dobra. Łokienko wbijamy. Dawaj tego łoma. Udało się. Nie wiem, czy zdjąłem sobie ogólnie gąbkę z mikrofonu. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, ale mam wrażenie, że ona jakby pogarszała trochę jakość dźwięku. Muszę sobie kupić po prostu. Świeci na mnie. Co my tutaj możemy znowu sobie wziąć? Tutaj coś widziałem. Może się przydać. Nowe dokumenty. Nice. Mm. O, otwórz zamek, jakiś safe. Ja wiem, co mogłem zrobić. Przecież oni safe mieli tam w tym... Mm, tam, gdzie ja kradłem tą maskę. Nie pomyślałem o tym w ogóle. W danym odcinku tam było, że safe jest. Tam tam wchodzi ten strażnik. Ja o tym nie pomyślałem dopiero teraz. Wpadło mi do głowy. Hmm. Oj, misklik. Było? Gdzieś tutaj. No to... Ale wstyd. No, gdzieś tu było.
For a coffee.
Dobra. Oluju. Znowu misklik. Strasznie ciężko się na safe otwiera, porównać do innych rzeczy.
Rats everywhere.
Dobra, już prawie. Bardziej do środka. Oluju. O, jest, udało się. Otwórz teraz to. Co to jest takiego cennego, że tak było mocno zamknięte? Ile to warte? No, trochę sześćdziesiąt golda. Coś możemy jeszcze podjumać? O, blokada, czemu? Aha, to dokument blokada. Ogarnąłem. Nic w tych szufladach nie ma. Puste. O! To da sześć golda tylko, ale zawsze to sześć niż nic. Jak mam stąd wyjść? No ja tutaj wszedłem. Coś jest. No chyba będę musiał stąd wyjść. Jakoś, nie wiem. To nie ma wyjścia, w ogóle nie ma drzwi, z których mógłbym wyjść.
I Should get more sleep.
Tego nie zauważyłem wcześniej. Nie wiem jakim cudem. Hmm. No tutaj jest to okno, ale chyba się nie będę musiał wyjść tam jak wszedłem. No dobra, no trochę żeśmy pokradli. Trochę pieniędzy tutaj, nie wiem, chyba nawet z osiemdziesiąt golda by było. Z dziewięćdziesiąt nawet. Nie wiem, czy sobie nie zakleję po prostu strony tej mikrofonu od monitora. Może będzie mniej szumu zbierał. Tutaj mogę skoczyć? W teorii powinienem móc. O, zwątpił. Dobra, nie jest najgorzej.
You know what I miss? The sound of horse hooves.
Now you're talking. Been months since I've had a bowl of horse meat sloop.
Nie wiem, którzy to gadają. Dobra, idziemy. Nic mi nie grozi. Chcesz wejść? No pewnie. Już dziesięć minut minęło. Ja myślę, że te odcinki będą krótsze. Nawet bym chciał, żeby miały po dwadzieścia minut. trzydzieści, no nie zawsze chce się oglądać, a że ja wrzucam odcinki od teraz codziennie, to chyba nikt na tym nie ucierpi. Tak mam przynajmniej nadzieję. Powiem wam.
I would have went for the pickle jar, Basso, a lot more weight.
Garrett.
Cholera. Shit.
I see you still can't work a door. You don't come to see me, you don't write. I thought both you and Aaron had been killed in the mansion attack.
Tu jesteś.
Where the hell have you been?
I don't know.
Zbierałem hajs. Dziwko.
You don't know. Fine. Forget it. Far be it from me to pry about where you've been for the last fucking year. <clears throat> I don't have time for this. <sighs> Especially with the Baron's new duty on opium, thanks to this gloom sickness, not to mention the Thief Taker General's black tax, squeezing us entrepreneurs.
If you got a job for me, let's hear it.
<laughs> Are you sure you're up to it? Okay, so here's the gig. <laughs> I need you to obtain a ring for me.
Getting married?
Kot mnie męczy jak cholera.
<laughs> Never again, huh? <coughs> Ah, you mangy bird. I swear one day I'm gonna have you made into a hat.
And lose the brains of the uh, outfit?
Kurde, podrapałaś mi spodnie, pało.
I'm running out of fingers.
The job, Basso. The job.
Yeah, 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 right. Uh, belongs to a guy named uh, Cornelius Greaves, one of those hoity-toity types who doesn't have any shit on his boots.
Mi się...
Ah, ah, here you go.
Serio?
What's the catch?
Eh, he's dead.
I'm a thief, Basso, not a grave robber.
Only recently deceased. My sources say he never took the ring off.
Doesn't seem much of a challenge.
Ah, challenge. We'll be getting to him before the carters pick him over. Rumor has it they've been taking bodies to that old uh, foundry near Cinderfall. Crawling with the Baron's guards for some reason. Now, best way to that place is through the old chapel.
Strasznie długo, długie są te cutscenki, ale fajnie wyglądają naprawdę.
And, uh, don't screw this up, Garrett. Some of us still need to pay our dues.
You can't tax what you can't catch.
<laughs> Yeah, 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 yeah. Get out of here. And you use the door, please.
Dobra, użyję drzwi tym razem.
Still, it's good to see you. Huh.
Nowy mikrofon. Dobra, kocie, ale jest taka akcja ogólnie. Teraz jest jakby pauza w grze, a ty wylatujesz na dwór. Wiem, że pada deszcz, wiem, że tego nie chcesz, ale nie dajesz mi spokoju. Jak zamknę drzwi, to płaczesz. Jak wyjdziesz na dwór, będzie ci mokro, a jak siedzisz w domu, to nie dajesz mi żyć. Za chwilę wracam. Kot już dostał bana, także możemy wracać do gry.
Hear that, friends?
Black Hand Supplies at Lifter.
It's the crows. A whole matter of 'em, crying for our spirits.
Luju?
They're singing the tale of Baron Northcrest, the tapper who locked us in this iron cage, all in the name of progress.
Ja mogę tutaj normalnie.
Old Iron Boots aims to bury us, but the crows know better.
Czy ten ziomek może wiedzieć?
I've something for all your nefarious needs.
Co masz? O luju. No to tak. Mm. To sobie kupię. To nie jest drogie, a mogę kupić tych dwadzieścia. To mogę kupić, bo mam tylko jedną. To sobie kupię dwie, albo trzy nawet. Albo cztery. Ostro strzała. Masz. Dobra. Kupię takich z pięć. Trochę mocno się kupię, ale kupię jeszcze jedno. Mak. Dobra. Jedna może się przydać w sumie.
A dobra, czyli to będę mógł na przykład sobie wykorzystać do tego, żeby zwabić w dane miejsce. Kupiłem wszystkie. Tutaj kupię trzy. No do dziesięciu. Ten hajs szybko dość leci to.
Stick to the shadows.
Hmm, gdzie jest teraz tak? Jedynka.
You'll love this. The Blacktops tried to evict Mortimer.
Dobra.
Now there's a job I wouldn't
Wchodzimy.
take.
Of course, he went.
<clears throat> Jestem ciekawy, ile godzin ma ta gra. Ale na pewno ją skończę. Co by tutaj... Koncentracja trochę mało, to chyba sobie... Telefon mi dzwoni. Za dwóch. Ja w to normalnie nie wierzę. To kot mi przeszkadza. <clears throat> Tutaj akurat nie, no to brat do mnie dzwonił. E... Sobie zapisać grę w sumie. E, tak. I tutaj brat do mnie teraz dzwonił, e, e, żebym mu pomógł zmywarkę wnieść. Znaczy, czy będę mógł jutro mu pomóc wnieść zmywarkę. Dobra, to jest mogę iść chyba normalnie, bez żadnego pierdzielenia, bo nie ma strażników.
Nah, that's not how it went. A quack was giving him two pennies each for a study.
Ło, komputer nawet turbo odpalił. Muszę wymienić ten cooler na mm, procesorze, bo on, mimo że ten procesor właściwie jest w użytku, nie wiem, po trzydzieści do czterdziestu procent, to jest po prostu porażka, bo tam jest mm, wiatr dziewięćdziesiąt milimetrów, a to jest seryjne chłodzenie z Alienware'a, które było zamontowane na i piątce i tam na, na, naprawdę, a, naprawdę dawało radę,
That's the last of 'em.
There'll be more tomorrow. I'm starting to think they're the lucky ones.
a tutaj nie do końca chcę współpracować.
Lucky, eh? Some of these gloomers bite off their tongues to make it stop.
Dobra, jesteśmy już prawie na cmentarzu.
Some push in their eyes or their ears.
The old chapel on Morningside.
Znaczy nie do końca chcę współpracować.
Nothing to do with this city.
The court of the Queen of Beggars.
Po prostu jest y, so much stopni i so much, znaczy inaczej, żeby on dał radę na przykład tam do siedemdziesięciu pięciu stopni, co jest naprawdę dużo, schłodzić, to on się odpala na sto procent. A przy stu procentach no to jest po prostu mordor. Wejdź.
It's a lonely night.
It's the best kind.
Hmm. Ah, Garrett, you walk a path few would wish.
No co ty nie powiesz?
It's the only one I know.
Zawsze po dachach. No dobra, zaczynam po drodze.
Quite.
You know what they say about me.
That you know everything that happens in this city.
Not everything. Just the important things.
Mówiąc szczerze, nie wiem, czy po tej cutscence nie chciałbym e, zakończyć tego odcinka, ale zobaczymy.
What brings you here? Seeking my counsel?
A year ago, I was at the Northcrest Mansion. Something went wrong. What happened to me? What happened to Aaron?
To rok już minął w ogóle od tego z pierwszego odcinka.
A year ago. Men who believed themselves to know best tried to control something they didn't fully understand for their own ends. The balance has shifted. We can all feel it.
That's your answer.
When my beggars found you after the accident, they thought you were dead.
Ma w ogóle jakie białe oczy.
But you were not dead. So we healed your broken body and brought you from the city to, to keep you safe while we waited. But then, just after the gloom started, something began to wake you. It was time for you to return home. This city grows sick. It will tell you all in time, if you choose to listen. Careful, Garrett. There are worse things in the shadows than you.
Tak jak mówiłem, ja się nie odzywam w tych cutscenkach, bo nie chcę im przeszkadzać. Sam mm, czasami oglądam innych youtuberów, no bo to raczej logiczne, tak? Yy, I, i po prostu nie lubię, jak ktoś się odzywa, gdy leci cutscenka. Także to by było na tyle. Znowu dzisiaj w sumie nic nie zrobiliśmy, a w następnym odcinku już będzie na pewno misja. Także to było na tyle. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Zostaw tą łapkę w górę. Zejdź teraz na dół i zostaw ją. Zostaw tak, tak. Już to zrobiłeś? Ale jesteś pewien, że zostawiłeś? Jeśli tak, to teraz możesz się ze mną pożegnać. Zostawić jeszcze komentarz, co byś chciał, aby pojawiło się na kanale. I to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siemano.